Jeszcze trzeba powiedzieć jedną rzecz. Ostatnio były tu zakonnice z przedszkolaczkami. No, zakonnice jako zakonnice, ale dziecka były inteligentne, no, bardzo siedziały, tak, i ja mówię: „O, maluszki przyszły”, a ten jeden eurodeputowany: „My nie jesteśmy maluszki, my jesteśmy starszaki już”. I od razu mnie do pionu postawiłem. I siedziała i potem ten synek eurodeputowany mi zadaje pytanie: „Proszę pana, a skąd się u was brały dzieci?” Ja patrzę na te zakonnice, to myślę, no może już z nimi przerobiałem. Ładnie im zacząłech tłumaczyć, że u nas nikt nie przynosił bocian, bo to jest nierealne, nie ma komina. Kapusta by była, ino kapusty czasami zeżrały ślimoki, zostawały same głąby i z tych głąbów wybrać co inteligentnego to był problem. I u nas dzieci się kupowało na targu w Milówce, tam gdzie grają golce. Mama, tata się pakowali, jechali do Milówki, tam składali zamówienie, za 9 miesięcy jechali na promocję, maleństwa wybierali, przywozili do domu i już tam. Dlatego golec orkiestra to jest duo pak, jeden gratis, za jednym szóstym ôbydwa. A ten eurodeputowany po tym moim tłumaczeniu wstaje, patrzy na mnie i mi mówi tak: „Proszę pana, co za głupoty. Pan się nie zna na tym, bo pan jest stary”. Dawni starzy dziadkowie se grali na tych instrumentach, bo one grały cichutko. Wieczorem dziadek z babcią siadali przed izbą. Dziadek se grał na instrumencie, a babcia do tego, wiecie, co robiła? Pykała se fajeczka. Dawniej każda babcia była paląca. Nie wiem, czy wy kurzycie kiere, czy nie kurzycie.
Mało kto.
Marychę czasami.
A marychę, no.